Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj taki odcinek opisowy. Mianowicie chciałbym opowiedzieć o tym, co wchodzi w skład sprawdzenia auta przed kupnem w mojej firmie, czy w firmie Autokrytyk. Także zaczynajmy. Ja tutaj mam przed sobą taki raport, który jest wysyłany każdemu, powiedzmy, no oprócz tych osób, które są na miejscu, powiedzmy, przy sprawdzaniu samochodów. Raport wygląda tak. Pierwsza strona. O, może tak zrobimy do... Co tutaj mamy? Taki raport składa się z 20 punktów. Tutaj jest jeszcze druga kartka oczywiście. Także co tutaj wchodzi w skład sprawdzenia? No przede wszystkim pierwsze data i miejsce inspekcji, wpisujemy dane pojazdu, numer rejestracyjny VIN, wpisujemy dokumenty pojazdu. Ja ten odcinek nagrywam głównie ze względu do tego, że sporo ludzi dzwoni i pyta się, co wchodzi w skład takiego sprawdzenia. I tutaj odpowiedź może być jedna. Wszystko oprócz, powiedzmy, jakiegoś tam dodatkowego sprawdzenia na stacji diagnostycznej, jak ktoś chce hamulców czy amortyzatorów, chociaż de facto ja do tego wrócę, co nieco opowiem odnośnie sprawdzenia na stacji diagnostycznej, jak to powinno, czy to powinno się robić za każdym razem, czy powiedzmy to jest na końcowy podpunkt. Pierwszy punkt data, miejsce inspekcji, drugie dane pojazdu, trzecie dokumenty pojazdu i kluczyki. Tutaj sprawdzamy książkę serwisową, ilość kluczyków, czy oryginalne są, czy nieoryginalne. Deklaracja sprzedawcy o samochodzie, czyli oczywiście czy jest bezwypadkowy, powypadkowy, bezkolizyjny, czy pokolizyjny. No i przechodzimy do stanu technicznego, czyli na pierwsze co to sprawdzamy opony i ich stan, czyli wypisujemy, powiedzmy, każdą oponę oglądamy, mierzymy grubość bieżnika, rocznik, markę, rozmiar opony. Wszystko to wpisywane jest oczywiście do raportu. Szósty podpunkt są to tarcze hamulcowe, felgi i ich stan, to co wszystko widać na wierzchu. Też wpisujemy stan, czy są zardzewiałe, czy są wymienione tarcze hamulcowe, w jakim stanie są felgi, porysowane, jakieś, nie wiem, krzywe, uszkodzone. Kolejny podpunkt, czystość karoserii. Ma to ze względu główny wymiar pomiaru lakieru. Oczywiste jest, że jeżeli karoseria jest brudna, powiedzmy bardzo, to pomiar lakieru też będzie w każdym miejscu, powinniśmy przecierać szmatką I taki pomiar lakieru jest zdecydowanie bardziej utrudniony, bo nie będziemy komuś czyścić na przykład całego samochodu, nie? I na przykład dołów drzwi. Oczywiście mierniki, w zależności jaki miernik, on sobie radzą z brudem, powiedzmy, mniejszym czy większym, no ale jeżeli auto jest dobrze ubrudzone, no to nie ma sensu mierzyć takiego auta. Lepiej, żeby było czyste, czy w miarę czyste. Kolejny podpunkt to ten rysunek, który jest, czyli pomiar grubości lakieru profesjonalnym punktowym miernikiem lakieru Protictecha z automatycznym rozpoznawaniem materiału oraz warstwy ocynkowanej. No i tutaj mierzymy tak, jak są punkty rozrysowane. Każdy element w kilku, w kilkunastu punktach jest mierzony. Bardzo często taki pomiar lakieru może przy dużym samochodzie chyba najdłużej mierzyłem około 40 minut chyba, z tego co pamiętam. Przy w miarę samochodach normalnych, kompaktach czy klasy D, autach czy małych, w okolicach 20-30 minut powinniśmy się zmieścić. To wszystko zależy oczywiście też, jak ten samochód nam będzie wychodził na tych pomiarach, bo często jest tak, że sporo czasu się traci, jeżeli wyjdzie na przykład w jednym miejscu jakaś inna warstwa grubości lakieru, no to wtedy dokładnie ten element jest obmierzany co kilka centymetrów, także tutaj wszystko zależy od tego, jak samochód się prezentuje. Kolejny podpunkt to, tak jak tutaj widzimy, dziewiąty, szyby, rocznik oznaczenia, opis, czyli rocznik szyb, oznaczenia tych szyb, czy szyby są oryginalne, z którego roku, czy są uszkodzone, czy są nieuszkodzone. Także to wszystko jest wpisywane. Kolejny podpunkt to komora silnika, widoczne wycieki. Tutaj to wszystko jest latarką, powiedzmy, świecone, te osłony, które da się jakoś, powiedzmy, ściągnąć czy lekko podnieść, także jest latarka, powiedzmy, takie sprawdzenie powinno być raczej w dzień, bo latarka wiadomo, że wszystkiego nie wychwyci. Jeżeli jest silnik myty, to wszystko to jest wpisywane, bo tutaj no, przy silniku mytym nie jesteśmy w stanie określić wycieków widocznych, jak także komory silnika. Kolejny podpunkt, akumulator i co z tym związane, także rozruch silnika. Następny podpunkt, czyli w jaki sposób, czy akumulator jest wyładowany, czy jest naładowany, jak wygląda, czy jest świeżo wymieniony, czy stary akumulator. Jeżeli auto długo stało, to wiadomo, że rozruch jest utrudniony takiego samochodu, także to też jest wszystko wpisywane. Kolejny podpunkt, poziom płynów, olej, płyn chłodniczy, płyn hamulcowy, to także jest sprawdzane.
Przy rozruchu silnika także oczywiście słuchamy samego silnika, <clears throat> staramy się obejrzeć, jak ten silnik pracuje. To wszystko jeszcze wchodzą oczywiście ogólne oględziny kilkunastominutowe wnętrza, zewnętrza. Następny podpunkt jest to przebieg samochodu, czyli sprawdzenie, ile ten samochód ma rzeczywiście przebiegu na liczniku, czy zgadza się z dokumentacją, oraz wstępna weryfikacja. Ja tutaj jeszcze nie... <clears throat> Na pierwszej stronie jeszcze wchodzi oczywiście wstępna weryfikacja ogłoszenia, czy auta po winie. Jeżeli to też nie możemy co wierzyć za bardzo <clears throat> w te dekodery, jeżeli wychodzą jakieś tam incydenty, czy to musimy to wszystko oczywiście sprawdzić, bo często jest tak, że wychodzą, pisze na przykład, że incydenty są jakieś, a się okazuje, że jakieś zdjęcie jest na przykład auta z serwisu. Już tak miałem taki przypadek też Opla, że wychodziło, że są jakieś incydenty, a później było zdjęcie Opla gdzieś stoi w garażu i to było potraktowane jako incydent. Także to wszystko jest oczywiście do weryfikacji na miejscu. Także to ciężko stwierdzić także <clears throat> po dekodowaniu winu. Oczywiście, jeżeli na zdjęciach coś już widzimy podejrzanego, no to wiadomo, że to już może budzić jakieś zastrzeżenie. Kolejny podpunkt, wnętrze. To, co ja mówiłem, czyli oględziny wnętrza, zewnątrz, wnętrze, opis, stan, czyli stan foteli przednich, stan kierownicy, stan gałki, zmiany biegów, stan pedałów, stan podsufitki, tylnej kanapy, boczków, deski rozdzielczej. <clears throat> To wszystko jest sprawdzane na miejscu. Kolejny podpunkt to wyposażenie i działanie samochodu, czyli to wszystko, co jest w samochodzie, czyli elektryczne szyby, centralny zamek, elektryczne lusterka, radio, klimatyzacja, światła, inne wyposażenie dodatkowe, jeżeli jest. To jest podpunkt 16. I to wszystko oczywiście wchodzi w skład oględzin i także jeżeli ktoś się pyta, to ogólnie sprawdzenie takiego samochodu wychodzi czasowo około od minimum godziny do półtorej, dwóch godzin nawet. Także nie, w zależności oczywiście od samochodu czasami się to przedłuża, jeżeli jest jazda próbna jakaś dłuższa. To wszystko zależy też od samego samochodu, czy jest on jakiś warty uwagi, czy powiedzmy. No i oczywiście kolejny podpunkt, także ważny u mnie jest to w cenie diagnostyka komputerowa profesjonalnym skanerem OBD2, czyli odczyt błędów. W zależności od marki aktualnie w grupie VAG jestem w stanie wszystkie moduły odczytać. Najprawdopodobniej w najbliższej przyszłości także wszystkie marki samochodowe po zakupie skanera czy oprogramowania, które będzie się łączył powiedzmy ze wszystkimi modułami wszystkich marek.
Także tutaj to jest w cenie, w niektórych firmach czy w większości jest to następny jakiś pakiet, czyli trzeba dopłacać za diagnostykę, no bo wiadomo, że to trzeba mieć sprzęt, to ten sprzęt się zużywa, także kolejny podpunkt to jest jazda próbna. Jeżeli jest możliwa i klient chce, w większości ja taką jazdę próbną odbywam w 99 czy 95% nie ma z tym problemu z jazdą próbną. Jeżeli jestem sam, to sprawdzam, no to oczywiście ja tym autem jadę, jeżeli jest klient, no to klient jeździ, czy się zamieniamy. No i ostatni podpunkt, dochodzimy do wizyta w stacji kontroli pojazdów, jeżeli jest możliwa i klient chce. Tutaj głównie chodzi o to, o sprawdzenie czy tam hamulców, zawieszenia, choć de facto sprawdzanie hamulców na stacji diagnostycznej pokazuje nam tylko właściwie siłę hamowania, tak samo z amortyzatorami, stopień przylegania koła do podłoża. Nic nam to nie powie o stanie amortyzatorów tak naprawdę. Jeżeli będą już tak wystukane, no to jedynie nie będzie się mieścił w tych normach. Z tego, co ostatnio się na przykład dowiadywałem, to jest 35%, także amortyzator przy takiej normie jest już na pewno zużyty kompletnie. I możliwość oględzin w ogóle podwozia, wszystko zależy od marek. Większość marek teraz ma te podwozie całe zabudowane, nawet dosyć stare samochody, tak jak ja miałem Renault Megane. Cały spód był zabudowany osłonami plastikowymi, czyli chcąc sprawdzić jakieś wycieki od spodu, czy obejrzymy oczywiście podwozie, czy tam rdza jakaś jest, ale sam stan powiedzmy pod silnikiem, czy tutaj pod tym nie będziemy w stanie zobaczyć. Jeżeli jedynie co zobaczymy, to tłumika kawałek, no i tarcze hamulcowe od wewnątrz, ale to możemy sprawdzić także od zewnątrz. Także tutaj ta wizyta w stacji kontroli pojazdów najczęściej, jeżeli samochody się ma jakieś tam defekty, to najczęściej nie dochodzi do skutku, bo po prostu nie ma sensu płacić dodatkowo 50 czy 100 zł za sprawdzenie auta, które ma na przykład już jest, ma jakieś wycieki, czy jakieś tam usterki inne, czy było powypadkowe. Także tutaj to wszystko zależy od stanu samochodu. Taką wizytę w stacji kontroli może sobie przed zakupem jeszcze właściciel zrobić, jeżeli się zdecyduje na ten samochód. No i jeżeli taka stacja jest w ogóle dostępna w okolicy, bo często się zdarza tak, że samochód jest na przykład w okolicy, nie ma stacji, a na przykład handlarz czy osoba prywatna nie chce się zgodzić na jazdę, nie wiem, 10-20 km do stacji diagnostycznej. To często też jest spotykane.
Także tak to wygląda. Najczęściej samochody odpadają oczywiście na tej pierwszej stronie, czyli deklaracji sprzedawcy, czy tam bezwypadkowe, wypadkowe, kolizyjne, bezkolizyjne. No i na komorze silnika, czyli wycieki jakieś tam. Często na jeździe próbnej także wychodzą usterki typu bicie kierownicy, czy jakieś dziwne zachowanie auta przy hamowaniu, czy przy jeździe na wprost. Także to by było na tyle. Ogólnie jest to 20 punktów do sprawdzenia, czyli weryfikacja wstępna ogłoszenia WIN-u, weryfikacja bezwypadkowości auta, pomiar grubości lakieru, oględziny wnętrza, zewnątrz, sprawdzenie stanu wyposażenia, stanu wnętrza, wycieków, komory silnika, akumulatora, poziomu płynów, rozruch silnika, jakieś dziwne dźwięki, diagnostyka komputerowa oczywiście samochodu całego, jeżeli jest możliwa, jeżeli nie, to silnika. Wszystkie błędy, większość wychodzi, nawet takie, które są powiedzmy tymczasowe, też potrafią wyjść. Miałem taki przypadek z Peugeotem bodajże, że był jakiś zapisany błąd z filtra cząstek stałych i też ten samochód był odradzony do kupna, bo z serwisu też tam wynikało, że było coś tam już tam grzebane z tym. No i jazda próbna, oczywiście diagnostyka, czyli podsumowując, w skład sprawdzenia wchodzi wszystko oprócz stacji diagnostycznej, aczkolwiek to też jest możliwe, tylko wiadomo, że to trzeba, jest to jeszcze dodatkowy jakiś koszt i to jest na końcu ujęte, bo większość samochodów, powiedzmy, które się nie nadaje do zakupu, odpadają na tych pierwszych punktach. Także to by było na tyle, trochę się to przedłużyło, widzę 14 minut. Ogólnie co wchodzi w skład sprawdzenia. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów, do usłyszenia do następnego odcinka.